Dobra, ogólnie tak. Był wywiad wczoraj z Nawrockim, jeżeli chodzi o Pałac Prezydencki, natomiast Tusk na Twitterze napisał takie coś. No bo to wyjdzie z tego wywiadu między innymi. Że Nawrocki obiecał tani prąd i w związku z tym postanowił zawetować ustawę gwarantującą tani prąd, czego nie rozumiecie. No i chodzi o te wiatraki, prawda? No i tutaj taki chyba, no, twitterowy ekspert, bym powiedział, odnośnie tej całej energetyki i tak dalej, który często się wypowiada na ten temat, napisał tak, że panie premierze, nie rozumiemy na przykład tego, dlaczego pojawia się fatalna ustawa wiatrakowa z końca 2023 roku, która nastawiła dużą część społeczeństwa przeciwko wiatrakom. Nie rozumiem na przykład tego, dlaczego ponownie rząd zapakował mrożenie cen energii do ustawy wiatrakowej, zamiast potraktować obywateli i prezydenta poważnie. Nie rozumiemy na przykład tego, że zmiany w prawie wiatrakowym były jednym z konkretów na 100 pierwszych dni rządów, a do dziś nie są załatwione. Nie rozumiem też tego, dlaczego rząd stawia w komunikacji na tani prąd przez 3 miesiące zamiast na długofalowe korzyści z rozwoju energetyki wiatrowej. Taki to jest komentarz. Ustawa z 2023 w wersji oryginalnej nie była fatalna, ona się taką stała po zmianach od Polski z 2050. Dlaczego ty nigdy nie skrytykujesz PiSu ani jego prezydenta, co wetuje te ustawy? Czemu taki jesteś? Tutaj piszą do niego. Czyli z tego co rozumiem, to ta ustawa, która ma wrzucony tani prąd, zamrożenie cen prądu, nie pasuje Nawrockiemu, ponieważ tam są ta zmiana wiatrakowa też jest w tym samym, nie wiem, pakiecie ustaw, nazwijmy to. No i zobaczmy, jak on to tutaj opowiada o tym.
A propos bliskich spraw, co będzie z ustawą wiatrakową? Bo premier Donald Tusk kilkadziesiąt minut temu napisał tak: prezydent Nawrocki obiecał tani prąd i w związku z tym postanowił zawetować ustawę gwarantującą tani prąd. Czego nie rozumiecie?
Bardzo się cieszę, że pan redaktor mówi o ustawie wiatrakowej, bo to w istocie o wiatraki w tej ustawie chodzi. Pan premier i większość parlamentarna chcą szantażować nie tyle samego prezydenta, co Polki i Polaków, którym chcą stawiać bliżej wiatraki. Wielu Polaków manifestowało w tej sprawie jeszcze w czasie kampanii wyborczej i dzisiaj. Są problemy z lobbingiem pewnych firm, także zagranicznych, które te wiatraki stawiają. W związku
Okej. Ja nie rozumiem jednej rzeczy. Dlaczego argument lobbingu pasuje tutaj, ale jak jest mowa o na przykład podatku katastralnym, żeby zdusić wielkie fundusze i jakichś samozwańczych landlordów, to wtedy już nie ma mowy o żadnym lobbingu. Wtedy jest po prostu dobro Polaka. Że Polak ma jedno, Polak ma mieszkanie i dwa i bla bla bla. To dla mnie nie ma sensu w ogóle. Ja już na przykład nie kupuję tej narracji zupełnie.
z tym, jeśli rząd chce rzeczywiście obniżyć ceny energii Polakom, a przypomnę, że to przecież polski rząd ustalił ten 30 września jako moment odnoszący się do obowiązywania tarcz energetycznych. Ja przestrzegałem już w styczniu, w lutym o tym, że to może być realny problem, więc ja takiemu szantażowi nie zamierzam się poddawać i myślę, że Polacy też są zbyt mądrym narodem, żeby myśleć o tym, że pan premier Donald Tusk chce w istocie obniżyć
Ajajaj, te manipulacje.
ceny energii
I cały czas jedna i druga strona manipuluje tym biednym Polakiem.
elektrycznej, jak chodzi właściwie o to, aby zwiększyć możliwość oddziaływania firm lobbystycznych na nasze gospodarstwa domowe.
Ale pan
No nie kupuję tego w ogóle.
podjął już decyzję, będzie weto czy nie będzie weta?
Decyzja będzie podjęta niebawem. Ja z całą pewnością będę realizował swój program, w którym jest tańsza cena za energię elektryczną, więc podejdę do tej sprawy w sposób bardzo rozważny, ale takiemu szantażowi nie zamierzam się poddawać.
Ale to brzmi trochę jak zapowiedź weta, panie prezydencie. Nie może pan powiedzieć, że tak, będzie weto i wniosę własny projekt dotyczący taniej energii?
Z całą pewnością tak będzie, że wniosę własny projekt dotyczący cen energii, a nie zmniejszenia odległości wiatraków od gospodarstw domowych,
A ja mam pytanie, skoro czy 200 metrów to jest tak dużo? I czy w Polsce są wiatraki 700 metrów od domostw? U was, u mnie w Małopolsce, jak mieszkałem tam w rejonie Nowego Sącza, to nie widziałem wiatraków raczej zbytnio. Gdzie są wiatraki w Polsce?
więc ceny energii na pewno powinny być mniejsze.
Czyli weto jest przesądzone.
Pomogę w tym rządowi i panu premierowi, ale myślę, że nie powinno się w ten sposób igrać czy szantażować Polakom. Na tym,
No bo nie wierzę, że to jest jedyny... Poczekaj, ustawa wiatrakowa. 2025. Okej, tutaj widzę jakiś artykuł. Rządowy projekt zrywa z zasadą 10H 700 metrów i dopuszcza lokowanie elektrowni wiatrowych w odległości 500 metrów od budynków mieszkalnych. Zwiększy dopuszczalny obszar po takiej inwestycji około 75%. Wynika z najnowszych wyliczeń Instratu. Nowy bufor 500 metrów od obszarów ochrony ustanowionych w celu ochrony ptaków i nietoperzy nie powinien natomiast znacząco wpłynąć na przyszłość tego filaru polskiej energetyki przyszłości. Regulacja dokonała częściowej liberalizacji w 2023, kiedy dopuszczono lokowanie inwestycji 700 metrów od zabudowy mieszkalnej pod względem uwzględnienia w gminy miejscowym planie przestrzennego. Wcześniej przedmiotem konsultacji publicznych projekt zostanie odległości na 500 metrów. Zapisy zostały zmienione podczas prac w Sejmie. Wyliczyliśmy wtedy, że modyfikacja ograniczy przestrzeń dostępną dla wiatraków o blisko połowę. Ta zmiana na ostatniej prostej wpłynęła nie tylko na całkowity potencjał energetyki wiatrowej w Polsce, ale także na liczne konkretne projekty przygotowane na przestrzeni lat z myślą o buforze 500 metrów. Procedowany obecnie projekt nowelizacji wskazuje następujące wymogi. Zamiast zasady 10... Co to jest to 10H? Bo ja tego nie rozumiem.
I furtki 700 metrów. Minimalna odległość pomiędzy elektrownią wiatrową a zabudową mieszkalną pozostaje wyznaczona 500 metrów. Utrzymano zakazy lokowania elektrowni na terenach parków narodowych. No i co, Waldi? Waldi, przed chwilą napisałeś, że utrzymano zakazy lokowania. Przed chwilą napisałeś, że będzie można stawiać na obszarze parku 2000 Natura, a tutaj jest napisane, że nie można. Zamiast odległości wynikającej z zasady 10H ustalono bufor od parków narodowych na poziomie 1500 metrów, w przypadku rezerwatów jest to 500 metrów. Wprowadzono nowy bufor 500 metrów pomiędzy elektrowniami wiatrowymi a obszarami Natura 2000, obejmuje obszary specjalnej ochrony ptaków, specjalnej ochrony siedlisk, z których są ochrony nietoperze. Zmiana normy odległościowej była przedmiotem wieloletniej dyskusji publicznej i skutki były szacowane przez liczne organizacje. Nie można tego samego powiedzieć na temat propozycji dodatkowej, sztywnej ochrony wybranych obszarów Natura 2000. Niestety uzasadnienie CSR ustawy nie wyliczy na temat wpływu tego rozwiązania do rozwoju energetyki. Należy to ocenić negatywnie, szczególnie że prace nad projektem trwają już w prawie roku. 200 metrów robi wielką różnicę. Aktualizacja obliczeń. Opracowanie własne na podstawie danych. Obszar dla wiatraków wzrośnie z 10,5 tysiąca do 18,3 tysiąca km2. Więc 3,4 do 5,8 powierzchni kraju. Zmiana w Kujawsko-Pomorskim i Świętokrzyskim o 173% by była. Czy ptaki wypierają wiatraki? Nie. Uwzględniono ochrony siedlisk ptaków i nietoperzy zmniejsza dostępną powierzchnię tylko około 2,8%. Założenie strefy wykluczenia oraz buforu odległości elektrowni wiatrowych od obiektów. No nie wiem, no wiadomo, że to nie będzie główne źródło energii, ale tak mieć te wiatraki nie brzmi też źle jakoś, nie?
Panie redaktorze, drodzy
Co wy myślicie o tym? Ale ja widziałem to już lata, to 20 miesięcy takie coś. Trzeba to napisać dużymi drukami, banda rudego Niemca wrzuciła do ustawy z rewolucji energii niemieckiej wiatraki, teraz drą ryja, że prezydent chce to zawetować. No ale zobacz, tu jest za dużo, tu jest, wiesz, no to są emocje wszystko, no. To są emocje i tyle, no. Ja mam pytanie, ile w Polsce by takich ludzi...
Watching. The reason
A ja mam pytanie, czy ten gość nie dostaje pieniędzy za to? Że to tam stoi? Szkoda, że konsula nie ma, bo ogólnie konsul w Polsce dzierżawi pod wiatraki działkę i zarabia 140 tysięcy złotych rocznie. Zagadka, ile metrów od domu musi być 50-metrowy wiatrak, żeby rzucać cień na dom, jak na tym filmiku? Moi rodzice mieli 70 tysięcy złotych przez rok na 30 lat. Też spoko w sumie.
Państwo, polega i będzie polegać cała moja
Czyli co? Czyli to jest jakiś jazgot, jak zwykle emocjonalny z tymi wiatrakami, czy co?
prezydentura na tym, że jesteśmy narodem wolności i nie możemy poddawać się lobbystycznym szantażom, a powinniśmy dbać o to, żeby
Ale ma pan dowody,
Ale... No i to właśnie wciąż nie umiem się pogodzić z tym, że dla niego lobbying wiatrakowy jest problemem, ale lobbying deweloperów i funduszy i landlordów wykupujących polskie mieszkania już nie jest problemem.
Dziwi mnie to. Czyli lobbying jest problemem tam, gdzie dla niego jest to wygodne, a nie jest problemem tam, gdzie jest wygodnie.
Polacy mieli.
Na to, że lobbyści stworzyli tę ustawę, że to jest ustawa, która jest tak naprawdę prezentem dla lobbystów?
Mam te informacje, które ma też pan redaktor i nasi widzowie. Wiele się dyskutowało o samej tej ustawie, a łączenie ustawy wiatrakowej i samych wiatraków z cenami energii elektrycznej jest bynajmniej nieprzyzwoite.
A kiedy usłyszymy pańską decyzję? To jest kwestia dni, tygodni
Nikt nie powiedział, że lobby nieruchomości nie jest problemem manipulancie. Ale o co ci chodzi? On jest przeciwny podatkowi katastralnemu, bo jego argumentem jest to, że Polak ma mieć mieszkanie i on w ogóle nie rozumiał pomysłu, że to miał być katastralny podatek od 3 czy 4 mieszkań. A on to wziął i powiedział, tak, nie, Polak przywiązany jest do wartości prywatnej, on musi mieć mieszkanie swoje, nie będzie płacił od jednego mieszkania podatku. I wtedy gawieć bije brawo, a w ogóle nie o to chodzi, stary. Tak jakby lobby jest problemem, bo on tak myśli. Lobby jest problemem, bo politycy mają po 5 mieszkań niektórzy, kurwa, rozumiesz? To jest problem. Sam fakt przepchnięcia programu 2%, który był kurwa najchujszym programem, do którego się przyznawali później politycy PiSu, pokazuje, jak duże lobby deweloperskie miało wpływ i ma wpływ na polityczne działania.
w tej sprawie.
Wiele ustaw wpłynęło do kancelarii, blisko 30 albo nawet ponad 30 ustaw. Wszystkie analizują moi współpracownicy, ja też je analizuję. Są tam konkretne terminy, z których zamierzam się wywiązać. Wówczas będzie ostateczna decyzja, które ustawy podpiszę, a które ustawy zawetuję.
Panie prezydencie, czy dotacje z KPO na jachty i solaria to jest coś, co obciąża obecny rząd, czy także poprzedni, Prawa i Sprawiedliwości?
No, oczywiście sama kwestia KPO i tego, że ustaliliśmy jakąś cenę za polską praworządność, była rzeczą, która mi i mojej emocji społecznej, i dzisiaj też politycznej i prezydenckiej nie odpowiada. To znaczy
O Boże.
dla mnie warunkowanie polskiego systemu praworządności od zagranicznych środków finansowych, niezależnie od tego, jaki rząd rządzi,
Dunde, mam propozycję dla ciebie. Prawym górny róg jest X czerwony, a po lewej stronie na dole, gdzie masz komputer, jest power off. Myślę, że powinieneś wyłączyć komputer, bo prądu szkoda.
jest kłopotliwe i nie podoba mi się to. Natomiast to, co stało się z tymi środkami, wzburzyło opinię publiczną i obciąża oczywiście obecny rząd i samego pana premiera, który za to odpowiada.
Oboje jesteście odpowiedzialni. Wy za to, że program naprawy po covidzie nie był ogarnięty wcześniej, a ci są odpowiedzialni za to, że nie potrafią przeczytać wniosków i pieniędzy wrzucić tam, gdzie są potrzebne.
Widzimy, jak ciężka jest sytuacja polskich finansów publicznych, a gdy
Obydwa ugrupowania są winne.
Polacy słyszą, że podczas tej sytuacji
A teraz kurwa, gorący ziemniak jest w eterze i się przerzucają ziemniakiem. Ja to czekam na taką dojrzałą politykę, która nigdy w życiu nie nastanie, że słuchajcie, no zjebamy obydwoje, no zjebaliśmy, kurwa, proszę państwa, naprawmy to. Naprawmy to, zróbmy coś z tym dalej.
wokół
Kurwa, czekam na taką politykę dojrzałą, odpowiedzialną.
finansów publicznych wydawało się środki publiczne na solaria, na sauny, na jachty, to mają prawo być oburzeni. No a podmiotem czy przedmiotem tego oburzenia jest oczywiście obecny rząd.
Wracam do tego mojego pierwszego pytania, bo Donald Tusk dzisiaj powiedział wprost, 100% odpowiedzialności za kłopoty z wydatkowaniem tych pieniędzy ponosi
Nawrocki, co ma z tym Nawrocki? Nawrocki reprezentuje ugrupowanie, które rządziło, no jest może nie odpowiedzialny bezpośrednio, aczkolwiek teraz świeci twarzą za ich politykę.
Prawo i Sprawiedliwość. I obecny rząd, jak mówi premier, musi posprzątać po tym, co zrobił albo czego nie zrobił poprzedni.
Czasami, gdy słucha się pana premiera, to ma się, panie redaktorze, drodzy państwo, wrażenie, że na wszystko ma właściwie jedną standardową odpowiedź. No jednak już półtora roku rządzi rząd pana premiera Donalda Tuska, więc oczekujemy od pana premiera, że będzie też brał odpowiedzialność za to, za co odpowiada. Myślę, że Polacy już nie chcą słuchać o tym, co było przed premierem Donaldem Tuskiem, tylko chcą premiera, który bierze odpowiedzialność za polskie życie publiczne. A odpowiedź właściwie
Bardzo wygodnie powiedzieć tak.
to jest pewna matryca na każde pytanie dotyczące jakiegoś kryzysu w ustach Donalda Tuska rozpoczyna się od słowa Prawo i Sprawiedliwość. No, zajmijmy się sprawami Polek i Polaków.
No dobrze, panie prezydencie, ale jednak czy to nie rząd Prawa i Sprawiedliwości wprowadził to kontrowersyjne kryterium dywersyfikacji działalności gospodarczej, które doprowadziło do tego, że ktoś, kto prowadzi hotel, mógł sobie zawnioskować o jacht?
Przypominam, panie redaktorze, że od już ponad 18 miesięcy mamy polski rząd, który odpowiada i za dystrybucję środków finansowych, i za stan finansów publicznych. I chciałbym, ja też w swoim dialogu z panem premierem, chciałbym rozmawiać o polskim dziś, o polskiej przyszłości. A myślę, że w sytuacji, gdy ta rozmowa zawsze rozpoczyna się od dyskusji o poprzednikach, nie służy po prostu Polsce.
Panie prezydencie, co pan myśli o wydarzeniach na
Warto zapisać ten moment.
Tą całą wypowiedź, warto ją...
Stadionie Narodowym, o tej banderowskiej fladze?
Oczywiście są skandaliczne te wydarzenia. Jeszcze jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej byłem zaangażowany w przygotowanie projektu nowelizacji ustawy.
Dobra, banderowska flaga to wiadomo, że jest nieakceptowalna i powinna być absurd po prostu do wyjebania ten koleś jest z Polski, to jest oczywiste. To nawet nie ma co się zastanawiać.
No, pan premier Tusk nie dopomina się, jak sam wspomniał, o spotkanie ze mną. Jestem nowym prezydentem Polski. Chyba najwyższy czas, żeby pan premier złożył gratulacje nowemu prezydentowi Polski, bo jeszcze to chyba nie przeszło przez gardło pana premiera i może to będzie okazja do tego, abyśmy porozmawiali o naszych kierunkach współpracy.
Czeka pan na telefon.
Nie, no może to nie jest tak, panie redaktorze, że siedzę i czekam, ale myślę, że w świecie
Trochę roszczeniowo zajęło, no. Myślę, że bez sensu się... Tusk, patrzcie, według mnie to jest bez sensu tak gadać, bo to jest szkoda, on jest prezydentem, on powinien być szanowany i tak dalej, a takie teksty według mnie nie pomagają. A Tusk to po prostu jest, ja uważam, że to jest ogromny błąd popełnia Tusk w tej całej sprawie. Pierwszy polityk, który mówi o lobbystach otwarcie, jestem w szoku. <laughs> Dobra, wystarczy mi tego.